Partnerem tego materiału jest Adrian Kaczkowski, świadczący usługi z zakresu treningów indywidualnych oraz analizy wideo zawodników.
Dzień dobry, witam wszystkich na przedostatnim przedświątecznym meczu w czwartej lidze okręgowej pomiędzy drugą drużyną APN Dąbrowa Górnicza a Akademią 2012 Jaworzno z rocznika 2011. Przed nami tydzień, w którym przedświąteczne porządki przeplatają się z zakupowym maratonem oraz nieuniknionym myciem okien. Ale żeby nie przedłużać, zapraszam do obejrzenia skrótu. Już w drugiej minucie Akademia zaskakuje obronę APN-u. Maciej Klukowski źle podaje na przedpole, a tam Szymon Strączek z pierwszej piłki lobuje Iwaniuka. No, nie takiego początku spodziewali się zawodnicy z Dąbrowy Górniczej. Dość niefortunne to podanie Macieja Klukowskiego, a Szymon Strączek, nie zastanawiając się, po prostu uderzył. Chwilę później Brandes przechwytuje piłkę do Mateja Jaśkiewicza, a ten dogodna sytuacja, no i tym razem Iwaniuk górą. No niemożliwe, że z tej pozycji nie trafił Matej Jaśkiewicz. Teraz akcja po drugiej stronie, do piłki dochodzi Pakuła, decyduje się na strzał, ale ten strzał jest zbyt lekki i zbyt niedokładny, wprost na bramkarza. A to kolejna akcja APN-u, przy piłce Kordian Dziuba decyduje się na strzał, ale Kacper Feliksik na wszelki wypadek przenosi piłkę ponad poprzeczkę. A tak lewym skrzydłem Maty Jaśkiewicz wypracowuje sobie pozycję. Po drugiej stronie czeka Kasjan Zdunik, ale nie doczekał się podania. W rezultacie Akademia traci świetną okazję na zdobycie gola. A to akcja z 23 minuty przy piłce Maciej Wiernek. Podanie na lewą stronę do Maty Jaśkiewicza. Ten nieco zwalnia. Wycofanie do Strączka, a Strączek z pierwszej piłki strzela. I Akademia notuje drugą bramkę. Szymon Strączek. Niemalże z tego samego miejsca i w ten sam sposób. Iwaniuk chyba nie do końca obliczył tor piłki. Zobaczmy, no odpuścił całkowicie. A to 37 minuta kontra Akademii przy piłce Francesco Suszcz. Podanie do Matyjaśkiewicza, tam chyba był faulowany, ale sędzia puszcza mecz. Finezyjnym zwodem Matyjaśkiewicz mija bramkarza i trafia do pustej bramki 3-0. Iwaniuk całkowicie zaskoczony tym zwodem. A Matyjaśkiewicz notuje drugie trafienie. Wyrzuca z autu Pakuła. Podanie do Aleksa Makucha, ten strzela, ale zbyt łatwo, zbyt niedokładnie. I ponownie drużyna z Dąbrowy Górniczej przy piłce Porc. Wycofanie do Dziuby, ten decyduje się na strzał, ale ten strzał znów jest zbyt lekki.
I tak oto kończy się pierwsza odsłona tego spotkania. 3-0 dla Akademii 2012. Druga połowa spotkania, 51. minuta, Akademia przy piłce. Szczawiński podaje do Oliwiera Matyjaśkiewicza. Ten mija jednego zawodnika, biegnie wzdłuż szesnastki, oddaje strzał na krótki słupek, czym całkowicie zaskakuje bramkarza Dąbrowy Górniczej. Druga bramka Oliwiera i mamy 4-0. 2 minuty później rzut rożny dla Akademii. Wrzutka w szesnastkę, piąstkowanie i Tymon Brzęczek wyjaśnia sytuację. W 55. minucie spotkania Morawski podaje do Brandysa, Brandys podaje do Jachymczyka, ten pod nogami Brzęczka, do piłki dochodzi Brandys jeszcze raz, strzela z 6-7 metra i mamy 5-0. No zagapiła się obrona APN-u. Nie można Brandysa zostawić w takiej sytuacji sam na sam, bo to się nie kończy dobrze. 3 minuty później przy piłce APN, ale Szymon Brandys przechwytuje piłkę do Matyjaśkiewicza. Ten idzie w środek pola, decyduje się na strzał, lecz zbyt niedokładnie. Ponownie akcja Akademii, APN w defensywie przy piłce Makuła, podanie. Bartosz Cupiał traci piłkę, Matyjaśkiewicz wjeżdża lewą stroną, wystawia i Krystian Rząsa przed świetną okazją na podwyższenie wyniku. Dla odmiany teraz APN wyrzuca z autu Kordian Dziuba. No ten chłopak potrafi wyrzucić. Morawski nie przechwytuje piłki, do piłki doskakuje Palonka, strzela z dystansu i piłka po rękawicy Feliksika wychodzi poza boisko. No to była dobra akcja APN-u, to mogło skończyć się bramką, ale piłka nie wpada do siatki. Zobaczmy, Palonka chciał sprawdzić, jak dobry jest Feliksik. Kolejny atak APN-u, Filip Makuła, podanie do Kuśnierczyka, ten oddaje do Kordiana Dziuby, ten w swoim stylu strzela z dystansu na bramkę, a oto efektowna parada bramkarza z Jaworzna. A to kolejna akcja, APN przy piłce, Makuła traci piłkę, Zdunik podaje do Krystiana Rząsy, ten wykłada piłkę na nogę Jachemczyka, a ten trafia wprost w bramkarza. Kolejna akcja to akcja APN-u. Wykop spod bramki, doskakuje Makuch, niedokładnie Wiernek, Makuch do Skibińskiego, Skibiński chwilę czeka, podanie do Makucha, Makuch mija dwóch obrońców, wystawia do Palonki, Palonka znowu testuje Feliksika, ale piłka nadal nie jest w bramce, no tutaj powinien być gol. Kolejny raz APN atakuje. Piłkę przejmuje Dziuba, strzela, ale blokuje go Makuła, ale to jeszcze nie koniec.
Piłka wraca do Dziuby, ten strzela z dystansu, ale ten strzał pozostawia wiele do życzenia. 75. minuta, Bartosz Cupiał, podanie do Kordiana Dziuby. Ten w swoim stylu podaje na przedpole. Tutaj Feliksik chyba się zagalopował, w ostatniej chwili nie łapał piłki. Ale teraz co zrobił Maksymilian Rodzik, lecz to nie koniec. Skibiński dobiega do piłki, strzela i mamy pierwszą bramkę dla APN-u. Mateusz Skibiński. Popatrzmy tutaj na Maxa Rodzika. No świetnie zablokował ten strzał, stadiony świata, ale drugiego strzału Skibińskiego już nie zdołał wyciągnąć. A to ostatnia akcja tego meczu. Jachymczyk prawą stroną oddaje do Wiernka. Wiernek strzela z dystansu. No całkiem niezły ten strzał, ale Maciej musi wyregulować celownik. I tak oto kończy się mecz przy Alei Zwycięstwa w Dąbrowie Górniczej. APN na boisku prezentował się tak, jakby czegoś mu brakowało. Być może charakteru, może zawziętości. Wyglądało to tak, jakby mecz miał się wygrać sam. Akademia też nie pokazała pełni swoich możliwości. Grali wolno, spokojnie, od czasu do czasu przyspieszając. Ale czy można mieć im to za złe? Grasz tak, jak przeciwnik pozwala. Jeżeli możesz wygrać mecz na stojąco, to dlaczego tego nie wykorzystać? Napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. Po obejrzeniu całego meczu może dojdziecie do innych wniosków. Zachęcam też do obejrzenia wywiadów pomeczowych. Wszystko dostępne na kanale Akademia Prezentacje. Jeśli chciałbyś wesprzeć kanał, szczegóły i numer konta znajdują się w opisie filmu. Trzeba nacisnąć kafelek więcej, wtedy rozwinie się pełny opis. Jest możliwość wejścia we współpracę. Zachęcam do kontaktu. Zanim się z Państwem pożegnam, chciałbym życzyć wszystkim widzom wesołych świąt. Świąt w gronie rodziny i przyjaciół. A po świętach widzimy się na juniorskich boiskach.